Pierwszy sezon Netflixowego Wiedźmina z pewnością nie należał do wiernych adaptacji książkowego oryginału. Zmiany nie ominęły ani historii, ani bohaterów, ani relacji między postaciami, dając w sumie mocno dyskusyjny efekt. Zresztą, to, że tu jesteście, to znaczy, że dobrze wiecie, o czym mówię. Nic więc dziwnego, że fani mają uzasadnione obawy odnośnie drugiego, nadchodzącego sezonu serialu. Czy tym razem twórcy widowiska postawią na większą zgodność z materiałem źródłowym, czy też zupełnie odlecą na orbitę z własnymi pomysłami? Jeżeli wciąż się zastanawiacie, to pozwólcie, że wam pomogę, bo oto przedstawiam wam przecieki z fabuły drugiego sezonu serialu. Od razu uprzedzę, będą spoilery. I to dużo. Jeżeli widzieliście pierwszy sezon, to pewnie spodziewacie się, że będzie dużo zmian w stosunku do książek. Ja tutaj skupię się nie tyle na komentowaniu tychże zmian, bo to nie jest o tym, tylko po prostu na ich przedstawieniu, tak? Z podziałem na odcinki, z podziałem na wątki różnych postaci i tak dalej. No dobra, postaram się nie komentować, ale dobrze wiecie, że nie zawsze się da, widząc to, co wymyśla Netflix. Polecam zaopatrzyć się w popcorn, zaopatrzyć się w napoje wyskokowe, żeby łatwiej to przełknąć. Polecam zostawić łapę w górę, jeżeli film się spodoba, tak? No i co? Lecimy do materiału. O, przepraszam, zanim zaczniemy, pamiętajcie, że sponsorem tego odcinka jest Gemstone Legends. Gemstone Legends to pomysłowa gra R P G od polskiego studia, w której walki rozgrywane są w formie znanych i lubianych puzli. Jako smoczy jeździec podróżujemy po mapie fantastycznego świata, wykonując questy oraz walcząc z kolejnymi przeciwnikami. Jak wiadomo, przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. To też mamy możliwość dobrania do swojego Dream Teamu aż pięciu bohaterów z kilku dostępnych w grze frakcji. Nie muszę wspominać, że w mojej ekipie koniecznie musiał znaleźć się brodaty, łysy, krasnoludzki berserker. W trakcie podróży awansujemy naszą drużynę na kolejne poziomy oraz zdobywamy coraz lepszy ekwipunek. Wszystko to pozwoli nam wykonywać trudniejsze misje oraz walczyć z coraz bardziej wymagającymi bossami, a także brać udział w rajdach, gdyż oczywiście nie musimy grać solo. Gra daje bowiem spore możliwości społeczne, w tym gildie oraz rozgrywki P V P. A to wszystko w modelu free to play. Dołącz do mnie w Gemstone Legends, korzystając z linku w opisie filmu albo skanując widoczny na ekranie kod Q R, by po przejściu samouczka zgarnąć na dzień dobry potężną paczkę nagród, w tym również epickiego bohatera, w sam raz do twojej drużyny. No to co? Topory w dłoń i do zobaczenia w Gemstone Legends!
Drugi sezon serialu w domyśle ma być adaptacją Krwi Elfów, czyli pierwszego tomu wiedźmińskiej sagi utrzymującego ciągłość fabularną. Niemniej pierwszy odcinek nadchodzącego sezonu będzie jeszcze adaptacją jednego z opowiadań z tomu Ostatnie Życzenie. W oryginale opowiadanie zatytułowane jest tak samo jak sam odcinek, czyli Ziarno Prawdy. Samo opowiadanie było taką wariacją na temat Pięknej i Bestii. Geralt trafiał tam do nawiedzonego dworu, którego panem był zamieniony w potwora jegomość, Nivellen. Niemniej, mimo swojej potwornej postury, okazał się on być bardzo spoko ziomkiem. Niestety dużo mniej spoko była wybranka jego serca, która była wampirzycą, Bruksą i jak łatwo się domyślić, koniec końców Geralt był zmuszony zakończyć ten toksyczny związek za pomocą srebrnego miecza. W pierwszym epizodzie serialu zobaczymy bardzo podobne wydarzenia. Z tą różnicą, że na dworek Geralt przybędzie nie sam, lecz w towarzystwie Ciri. Zaś Nivellen tytułuje Geralta mianem Old Friend, wskazując, że w przeciwieństwie do książek, tutaj ta dwójka od dawna się znała. Historia jednak skończy się, jak widać, podobnie, czyli walką Geralta z wampirzycą. I od razu powiem, że będzie to najbardziej wierny książkom odcinek, jaki zobaczycie w tym sezonie. Przed albo po wizycie na dworku Nivellena Geralt oraz Ciri odwiedzą także złupioną Cintrę, gdzie trafią na ciało myszowora, którego Netflix tak bezpardonowo uśmiercił w pierwszym sezonie. Pamiętajmy jednak, że w tym samym czasie genialni scenarzyści od Netflixa musieli jakoś zagospodarować także postać Yennefer, która w pierwszym sezonie chyba miała nawet więcej czasu antenowego od samego Geralta. Czarodziejka po potyczce o Sodden gdzieś zniknęła. Skąd zresztą jest scena wydzierającej się w niebogłosy Tisai w trailerze.
Jennifer.
Jak się okazuje, czarodziejka została pojmana przez siły Nilfgaardu z Fringillą Vigo na czele. Ale tutaj niespodzianka. Ich konwój zaatakują elfy. To też kobitki trafiają koniec końców do niewoli u Scoia'tael. Ostatecznie stają przed obliczem Franceski Findabair, elfiej królowej i czarodziejki zarazem, która w serialu będzie ciężarna. Hmm. W trakcie ich wspólnej wędrówki Yennefer próbuje przekonać Fringillę, żeby rzuciła Nilfgaard w cholerę, ale jak widać niekoniecznie zdaje to egzamin. Podczas wędrówki w lesie razem z elfami czeka jej także dziwna przygoda, ale do tego przejdę pod koniec odcinka. Niemniej wygląda na to, że koniec końców czarodziejki zostają uwolnione, gdyż później widzimy Fringillę reorganizującą armię Nilfgaardu w podbitej Cintrze. Odcinek drugi zatytułowano Kaer Morhen i jak łatwo się domyślić, tutaj Geralt i Ciri w końcu docierają do wiedźmińskiego siedliszcza. W serialowym Kaer Morhen zimuje dużo więcej wiedźminów niż w oryginale, co widzimy na zdjęciach. Tam Ciri poznaje także Eskela, Lamberta, Coena i Vesemira i tam możemy także zobaczyć jej trening na wiedźminkę. Jednakże wygląda na to, że tutaj scenarzyści nieźle polecieli, bowiem u Netflixa Kaer Morhen zostanie zaatakowane, najpewniej przez potwory i to najpewniej przez Leszego. Sceny spotyczki widzimy już na zwiastunie i wszystko wskazuje na to, że ofiarą Leszego padnie nie kto inny jak Eskel.
Jak już powiedziałem kiedyś, ma on zginąć w Netflixowej adaptacji i jeżeli przecieki mówią prawdę, to w ramach pogrzebu Wiedźmini mają rzucić jego ciało wilkom na pożarcie. No bo w końcu szkoła wilka, więc zjedzą go wilki, no czego tu nie rozumiecie? O fakcie bitwy o Kaer Morhen świadczą także zdjęcia Vesemira, który ewidentnie jest tutaj nieco styrany, widać, że właśnie po bitwie, zaś medalion, który trzyma, to prawdopodobnie właśnie medalion Eskela. Żeby było jeszcze ciekawiej, wygląda na to, że Geralt wyruszy śladem Leszego razem z Ciri, aby pomścić śmierć Eskela, gdyż na nowym zwiastunie wyraźnie widzimy walkę tej dwójki z Leszym. W Kaer Morhen zgodnie z książkową fabułą zjawi się także Triss, aby pomóc opanować magiczne zdolności Ciri. Tak, dobrze wiem, że bardzo czekaliście na to, żeby znów zobaczyć Netflixową Triss na ekranie. Co jednak jeszcze ciekawsze, scenarzyści zaserwują nam romans między Geraltem i czarodziejką, w tym także, jak wskazują spoilery, również scenę ehem, konsumpcji tegoż romansu.
No! God, please, no! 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 No!
Trzeci odcinek nosi tytuł Strata i może tu chodzić nie tyle o wcześniejszą śmierć Eskela, co o utracone dziedzictwo Ciri. Możliwe, że to właśnie w tym odcinku Triss dotrze do Kaer Morhen i zrobi z Geraltem to, o czym wspomniałem wcześniej, zaś Ciri dowie się od niej więcej o swoim magicznym pochodzeniu. Najpewniej nie zabraknie tutaj flashbacków z historii rodu Ciri, wywodzącego się jeszcze od Lary Dorren, legendarnej elfiej czarodziejki. Jej rola została bowiem obsadzona w serialu, podobnie jak rola Eredina. Sceny z Dzikim Gonem także zostały nakręcone, co widzieliśmy na zdjęciach i jeśli wątek ten nie pojawi się w tym momencie, podczas omawiania tego, kim Ciri jest, to na pewno pod koniec sezonu. Jeżeli z kolei dotarliście do tego momentu filmu, to znaczy, że chyba udało mi się was zaciekawić. By nie przegapić kolejnych materiałów, polecam zostawić subskrypcję na kanale i włączyć to nieszczęsne powiadomienie z przyciskiem dzwona. Mówię o tym, bo wedle statystyk tylko dziesięć procent moich subskrybentów korzysta w ogóle z tej opcji, czyli to trochę tak, jakbym zamiast sześćdziesięciu tysięcy subów miał ich sześć. A było robić głupie filmiki z Fortnite'a. Jeżeli chcecie się ze mną częściej widzieć, to oczywiście wpadnijcie do mnie na Twitcha, na streamy i wychylcie ze mną kufelek.
Lambert, ty co masz łeb? No pewnie, że ma. Wstawaj, idziemy pij!
A teraz wróćmy do przecieków. Na tym etapie warto także przytoczyć to, co spotka innych bohaterów serialu, gdyż z pewnością ich wątki będą się przeplatać pomiędzy już wspomnianymi wydarzeniami. Cahir, czy też raczej jego zafiksowana Netflixowa wersja, zostanie w pewnym momencie serialu złapany przez Tissaia de Vries, która najpewniej przesłuchuje go po bitwie o Sodden w celu odnalezienia Yennefer. Oczywiście w końcu uda mu się wydostać i ponownie poprowadzić siły Nilfgaardu. W tarapaty wpadnie także Jaskier.
W drugim zwiastunie widzimy, jak Geralt wyciąga go z więzienia. Jaskra czeka jednak jeszcze nieco od siatki, gdyż w pewnym momencie serialu zostanie on złapany i torturowany przez Rinca, czarodzieja, a zarazem ucznia Vilgefortza, którego widzieliśmy także na zwiastunie. Gdy już o nim mowa, to póki co wygląda na to, że jego rola będzie zbliżona do tej, którą znamy z książek. Niemniej wciąż nie wiadomo, w jaki sposób rozwiązana zostanie sprawa jego mistrza. Jak bowiem pamiętamy, w pierwszym sezonie Vilgefortz był bardziej karykaturą swojego odpowiednika z książek i szczerze powiedziawszy potrzebny będzie naprawdę dobry zabieg fabularny, żeby postawić go z powrotem w roli głównego antagonisty. O pozostałych odcinkach wiemy już nieco mniej, ale wciąż można sporo wyciągnąć z już pozyskanych przecieków. Odcinek czwarty o tytule Redański wywiad to na pewno spotkanie z Dijkstrą. Z pewnością ważną rolę odgrywać tu będzie Oxenfurt, gdyż to miasto widzieliśmy na zwiastunach i koniec końców do niego muszą także trafić nasi bohaterowie. Żeby było ciekawiej, na miejscu będą także elfy, nie pytajcie po co. Odcinek piąty nosi tytuł Odwrót i niewiele można o nim powiedzieć z dzisiejszej perspektywy. Możliwe, że będzie to kulminacja wcześniej wspomnianych wydarzeń, możliwe, że zobaczymy też spotkanie Władców Północy, gdyż role królów zostały także obsadzone. Odcinek szósty nosi tytuł Dear Friend. W książce tym mianem, czyli miła przyjaciółko bądź miły przyjacielu, zwracali się do siebie wzajemnie Geralt oraz Yennefer w swoich listach. Jeżeli jednak chodzi o treść samego odcinka, tropem może być tutaj wizerunek magicznej dłoni w logo. Możliwe, że zobaczymy w tym odcinku dużo więcej Yennefer niż zwykle, o ile to w ogóle jeszcze jest możliwe. Nowy zwiastun pokazuje nam bowiem sceny torturowania Yennefer przez maga Stregobora, co oczywiście w oryginale nie miało miejsca. Niemniej nie zdziwię się, jeżeli Netflix zapoda nam wątek złych, szowinistycznych męskich magów kontra dobre, miłe i pragnące pokoju na świecie czarodziejki, który zakończy się utworzeniem loży czarodziejek. Odcinek siódmy zapowiada się z kolei na niezłą jazdę po bandzie. Jego tytuł to Volet Meir. Tym przydomkiem tytułuje się jedną z zupełnie nowych postaci wykreowanych przez Netflixa. Volet Meir, czyli inaczej nieśmiertelna matka, to wedle opisu postać bardzo starej kobiety. Demona, który wędruje po ziemi, zawierając z ludźmi pakty, żerując na ich najgłębszych i najmroczniejszych pragnieniach. Nie wiem jak wy, ale ja dałbym głowę, że gdzieś już w świecie Wiedźmina widziałem taką postać. Tak, i chyba zupełnym przypadkiem nie była ona częścią książkowej sagi, tej, do której ma prawa Netflix, lecz pomysłem ludzi z C D Projekt Red. Ciekawe, jak to rozwiążą na drodze praw autorskich. Ciekawostka, wspomniana postać najpewniej zamieszkiwać będzie w chatce na kurzej stopce, którą widzieliśmy w zwiastunie.
Miano Nieśmiertelna Matka może także odnosić się do Melitele, gdyż książkowo do jej klasztoru mają dotrzeć Ciri i Yennefer i to też się stanie. Na zwiastunie widzieliśmy bowiem Nennekę, matkę przełożoną z klasztoru. Z pewnością w samej świątyni Melitele znajdzie się dużo więcej scen, ale to już zostawię sobie na szczegółową analizę nowego zwiastuna. Tytułu ostatniego odcinka nie znamy, lecz znamy najpewniej jedną z kończących go scen. To ma bowiem być ujawnienie faktu, że poznany wcześniej rycerz Duny, zwany także Jeżem, czyli ojciec Ciri, to tak naprawdę Emhyr var Emreis, a więc cesarz Nilfgaardu. O ile w książkach fakt ten pozostaje tajemnicą aż do samego końca sagi, o tyle tutaj, najpewniej z racji tego, że większość ludzi już o tym po prostu wie, postanowiono wcześniej zaprezentować tę postać. Jak to wpłynie na całą historię, tego się jeszcze przekonamy. Na koniec dodam jeszcze tylko informacyjnie, że część z podanych tutaj spoilerów może być porozrzucana w serialu w różnej kolejności, niekoniecznie w takiej, w jakiej podałem. Niemniej wszystkie one mają dużo więcej niż tylko wysokie prawdopodobieństwo, że rzeczywiście w serialu się pojawią. Oczywiście możemy domyślać się dużo więcej, choćby po tym, jakie zostały obsadzone role. W samej książce oczywiście było jeszcze wiele innych wątków, które powinny się znaleźć w serialu, ale na tę chwilę nie za bardzo jesteśmy w stanie wskazać, czy w ogóle się pojawią i tak konkretnie w którym miejscu. A znając tendencję Netflixa do traktowania książek po macoszemu, no tak naprawdę można, można mieć obawy do efektu końcowego. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, tak. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym wszystkim. Jak się zapatrujecie na drugi sezon? Co sądzicie o tych spoilerach? Komentarze należą oczywiście do was. Przypominam, odwiedźcie mnie na moich mediach, odwiedźcie mnie na moim fejsie, wbijcie na moje strumyki na żywo, polecam, pozdrawiam. No a teraz tyle ode mnie. Tak, postaram się wrzucać częściej małe co nieco, a gdy pojawi się coś o Netflixie, z czego będziemy mogli się pośmiać bądź skomentować, to bardzo chętnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzięki wielkie jeszcze raz za uwagę. Mówił do was Drwal Rębajło. Do zobaczenia.